Cześć! Opowiemy Wam dzisiaj trochę o naszym kierunku nauczania, którego nazwa brzmi Technik żywienia i usług gastronomicznych. To bardzo ciekawy zawód, w którym mamy bliski kontakt z klientem. Daje dużo satysfakcji i umożliwia nieustanny rozwój osobisty. W szkole zdobywamy cenną wiedzę i nabywamy umiejętności, które przygotowują nas do wykonywania przyszłego zawodu. Mamy zajęcia teoretyczne i praktyczne. Zajęcia teoretyczne dają nam podstawową wiedzę z zakresu gastronomii, a na zajęciach praktycznych kształcimy nasze umiejętności zawodowe. Uczymy się sporządzać różne potrawy, od tradycyjnych obiadów po najpyszniejsze desery. Sztuką jest nie tylko sporządzić potrawę, ale również pięknie ją udekorować. Uczymy się przygotowywać stoły do przyjęć okolicznościowych oraz obsługiwać gości indywidualnych i grupowych. W trakcie nauki mamy możliwość uczestniczenia w różnych kursach zawodowych, np. Kursie z kuchni hiszpańskiej, kursie barista, barmańskim, carvingu, cukierniczym i wielu innych. Kurs barista daje nam solidne podstawy w zakresie sporządzania pysznych kaw i napojów na bazie kaw. Na kursie barmańskim mogliśmy przygotowywać różne napoje mieszane oraz poznawać tajniki sztuki barmańskiej. Carving to sztuka rzeźbienia w owocach, która daje nam możliwość przygotowania potraw pięknie ozdobionych. Każdy z kursów uczy nas być profesjonalistami gastronomii. Nasza nauka trwa 5 lat, a po ukończonej szkole możemy zostać dietetykiem, szefem kuchni, kucharzem, barmanem, baristą, kelnerem czy menedżerem do spraw planowania żywienia i tym podobne. Każdy z zawodów jest dobrze płatny, ciekawy i zawsze będzie pożądany na rynku pracy. A więc jeśli lubisz gotować lub chciałabyś uczyć się o tym, co jesz na co dzień i pracować w gastronomii, wybierz technik żywienia i usług gastronomicznych. Gorąco polecamy!